Od ponad tygodnia trwa ta nierówna walka na polu obowiązkowej zdalnej nauki. Do boju ruszyły dzieci i ich rodzice, którzy w ekspresowym tempie musieli stać się nauczycielami i to niezwykłymi nauczycielami. Ta niespotykana do tej pory sytuacja dotknęła również kierownictwo szkół. Praktycznie z dnia na dzień drastycznie zmieni się sposób nauczania. Jak w tej nowej sytuacji edukacji na odległość radzą sobie obydwie strony? Zapytaliśmy o to niepowiązanych organizacyjnie ze sobą nauczycielkę i prezeskę zarządu zespołu szkół społecznych oraz mamę jedenastoletniego ucznia publicznej szkoły podstawowej.
Chyba nie powiem nic oryginalnego, podobnie jak wszyscy uczymy się. Cały czas się uczymy. I e, um, uczą się dzieci, uczą się nauczyciele obsługi wszystkich nowych technologii, ale tu chciałabym bardzo mocno podkreślić, że uczą się tego również rodzice. Szczególnie im mają młodsze dzieci, tym więcej czasu spędzają z dziećmi przy komputerze i tym więcej uwagi muszą poświęcić na tę naukę. I z tego miejsca chciałabym docenić wszystkich takich rodziców i bardzo im za tę cierpliwość i zaangażowanie podziękować.
Z nauką to jest tak, ogólnie jest to coś nowego dla nas, rodziców, jak i dla nauczycieli. Nikt tego nie miał w planach, wyszło to nagle. No i są pewne trudności.
O ile sprzęt komputerowy w większości nasi uczniowie posiadają, no to są też takie sytuacje, że w domu jest dwójka albo trójka dzieci i jeden komputer. Są też sytuacje takie, że do komputera dostęp potrzebują mieć ich rodzice w określonych godzinach, ponieważ pracują zdalnie. W związku z tym, mimo tego, że sprzęt jest, no to y, y, bywa różnie z jego wykorzystaniem. Podobnie jest z łączami internetowymi. One są w tej chwili bardzo przeciążone i nawet jeśli ktoś w domu ma całkiem przyzwoite łącze komputerowe, to są momenty, kiedy nie może z niego skorzystać.
Rodzic wchodzi w rolę nauczyciela. Od początku musi przerobić temat, który został zadany przez nauczyciela, czy to jest w podręczniku, czy jest wysłane poprzez różne portale. Rodzic przerabia te tematy, musi wytłumaczyć wszystko po kolei dziecku, tak żeby to potrafiło rozwiązać samemu i zrozumiało wszystko. Następnie ym, trzeba wykonać zadania, które zostały zadane. Czasem jest to kwestia godziny, dwóch, a czasem siedzimy przy zadaniach i nawet pół dnia. Do tego dochodzą jeszcze inne obowiązki w domu.
Czy jest jakaś różnica, jeżeli chodzi o to zdalne nauczanie w szkole podstawowej, a w średniej?
Ogromna. Ogromna różnica, ponieważ na poziomie liceum y, uczniowie właściwie sami y, sobie radzą. Natomiast jeśli chodzi o szkołę podstawową, no to tutaj jest troszkę gorzej ze względu na to, że dzieci potrzebują wsparcia rodziców, czy w obsłudze sprzętu, czy w samej organizacji zajęć. No to Jeszcze pracujemy nad takim usystematyzowaniem wszystkich działań, żeby rodzice mieli jak najmniej, żeby byli jak najmniej obciążeni tą pracą.
Czasami jest to ciężko. My rodzice odczuwamy, jakby cała rola nauczyciela została zrzucona na nas. Wiadomo, jest to trudne dla wszystkich, bo nikt się nie spodziewał takiej sytuacji, ale no, można powiedzieć, że nie mamy tego wsparcia od strony pedagogów.
Nawiasem mówiąc, dzisiaj mamy zebranie Rady Rodziców online Szkoły Podstawowej, w trakcie którego będziemy omawiać najlepsze, najlepsze metody komunikacji z rodzicami i z dziećmi, bo w szkole podstawowej dodatkowo dzieci nie wszystkie mają adresy mailowe, nie wszystkie mają, korzystają z komunikatorów, z których do tej pory nie korzystały z powodów prawnych, a też nie było takiej potrzeby.
Będąc w domu, dziecko no, niechętnie zajmuje się nauką. Sprawdziany my jako tako żeśmy jeszcze nie mieli, ale kartkówka wygląda tak, że nauczyciel wysyła konkretne pytania i dziecko samo stara się odpowiadać. Robimy zdjęcia, wysyłamy maile i czekamy na odpowiedź i, i na podstawie tego zostają wystawiane oceny.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i życzę wszystkim bardzo dużo zdrowia. Do zobaczenia w realu.